Czym jest tak naprawdę prowadzenie biznesu? To jest tak naprawdę branie ryzyka na klatę, na siebie i gaszenie pożarów, kurwa. Codziennie, codziennie. Ryzyko, ryzyko i pożary. Im więcej jesteś w stanie przyjąć na klatę tego ryzyka, tym potencjalnie jesteś w stanie więcej zarobić, bo to jest rozwiązywanie codziennie problemów. I osoby, które mają problem z tym, ze stresem, tutaj sobie mogą ciężko poradzić. Tu może być trudno. I umówmy się, i to też nie, jak popatrzycie na największe organizacje, na przykład Steve Jobs, czy z polskiego podwórka Robert Gryn, tak, który stworzył Codewise. To są ludzie, którzy no, nie byli najlepszymi programistami, na przykład tworzyli spółki technologiczne, sami o sobie mówili, że są najgo-, najgorsi w programowaniu w firmie. Ale to nie przeszkadzało im stworzyć wielkie organizacje i zarabiać. Tak? Ale oni brali na klatę zupełnie inne rzeczy, oni brali całą tą organizację i całe ryzyko z tym związane. Więc tu jest tak naprawdę też klucz. Jeżeli chcesz rosnąć, chcesz być duży, to często nie jest sama wiedza jakaś ścisła w jakimś obszarze, tylko tak naprawdę spojrzenie z całości, taki helikopter view z góry na całą organizację i branie ryzyka, to czego inni nie potrafią. Inny w ogóle model działania na zupełnie innym levelu. Pozdrawiam tych w helikopterach.